Cześć kochani, tutaj KandyKatz i teraz jestem w Polsce, przyjechałam. No, wagaruję, <laughs> ale tak, mimo wszystko kupiłam sobie nowe pet shopy. Ach, jak ja nienawidzę nowych pet shopów, powiedziałabym jeszcze kilka godzin temu. Dopóki nie poszłam do smyka i się ich tak im przyjrzałam, kupiłam takiego kotka, który nawet, że jest nowym pet shopem, podoba mi się. Może lisek, ale nie no, bardziej kotek. Mam żadnych kotków, żadnych nowych LPS. I będzie grał coś w moim filmie. Z nim też był taki, że tak powiem, token z kodami do gry LPS. Był też katalog, ale to tego nawet wam nie będę pokazywała, bo większość tych nowych LPS jest brzydkie. Ale to nie koniec. Jeszcze to, co kupiłam, to saszetkę, torebkę, jak to ludzie nazywają. Jak widzicie, w niej są też nowe LPS. Mam nadzieję, że to nie będzie ten, bo zupełnie mi się nie podoba. Ale fajnie było, gdyby to był ten. Ten jest nawet taki fajny, ten jest ok. Wróżki ogrodowe tak średnio, ten jest fajny. I bardzo fajny jest też ten kotek na górze. No i zobaczmy. Jesus, co to jest? Jakaś wróżka zwierzakowa? No ale dobra, będzie oryginalne. Zagra pewnie w jakimś magicznym filmie, jeżeli taki będzie. To chłopak czy dziewczyna, to nie wiem. Tak samo jak w tamtym, taki ala token z tym zwierzakiem. No i <laughs> nie no, śmieszne jest. Wydaje mi się, że to jest wróżka ogrodowa, ale nie znam się i przypomina mi trochę małpkę? No, ale tak czy siak jestem bardziej zadowolona z tego pet shopa, ale ten też się przyda. Nie lubię w tych nowych LPS to, że niektóre, właśnie na przykład tak jak ten, są całe w jednym kolorze. Albo, że tak jak ten, są w nienaturalnym kolorze. Stare LPS były, znaczy są, bo jeszcze są, bardziej naturalnych kolorów, na przykład, no takie jak brązowy i tak dalej. No to chyba tyle. Pa!